Prolog. Komu ja gram? Zamkniętym oknom, klamkom błyszczącym arogancko, fagotom deszczu, smutnym rynnom, szczurom, co pośród śmieci tańczą. Ostatni werbel biły bomby. Był prosty pogrzeb na podwórzu, dwie deski w krzyż i hełm dziurawy. W niebie pożarów wielka róża. Narożnie się obraca ciele, w piecu dojrzewa chleb brunatny. Pożary gasną, tylko ogień ułaskawiony wiecznie trwa. I zgrzebny napis na tych deskach, imiona krótkie, niby salwa, gryf, wilk i pocisk. Kto pamięta, spłowiała w deszczu ruda barwa. Praliśmy potem długie lata bandaże. Teraz nikt nie płacze. Chrzęszczą w pudełku po zapałkach guziki z żołnierskiego płaszcza. Wyrzuć pamiątki, spal wspomnienia i w nowy życia strumień wstąp. Jest tylko ziemia, jedna ziemia i pory roku nad nią są. Wojny owadów, wojny ludzi i krótka śmierć nad miodu kwiatem. Dojrzewa zboże, kwitną dęby, w ocean schodzą rzeki z gór. Płynę pod prąd, a oni ze mną nieubłaganie patrzą w oczy, uparcie szepczą słowa stare, jemy nasz gorzki chleb rozpaczy. Muszę ich zawieźć w suche miejsce i kopczyk z piasku zrobić duży, zanim im wiosna sypnie kwiaty i mocny, zielny sen odurzy. To miasto, nie ma tego miasta, zaszło pod ziemię, świeci jeszcze, jak próchno w lesie. Puste miejsce, lecz wciąż ponad nim drży powietrze po tamtych głosach. Rów, w którym płynie mętna rzeka, nazywam Wisłą. Ciężko wyznać, na taką miłość nas skazali, taką przebodli nas ojczyzną.
Kochaj źródło Kochaj dąb zimowy, splendor nieba, splendor nieba, światło na murze. Gdy rozum zawodzi, odważny bądź, powtarzaj wielkie słowa z uporem jak ci, co przez pustynię szli i ginęli w piasku. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach.
Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach.
Bądź odważny,
Bądź odważny.
gdy rozum zawodzi. Bądź odważny.
Gdy rozum zawodzi, bądź odważny.
W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy.
W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy.
Powtarzaj wielkie słowa.
Powtarzaj wielkie słowa.
Powtarzaj je z uporem.
Powtarzaj je z uporem.
Jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku.
Jak ci, co szli przez pustynię.
Masz mało czasu. Trzeba dać świadectwo.
Masz mało czasu. Trzeba dać świadectwo.
Strzeż się oschłości serca.
Strzeż się.
Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego
Bajki i legendy, bo tak zdobędziesz Którego? Którego?
Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu, po złote runo nicości, twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu, trzeba dać świadectwo. Bądź odważny. Gdy rozum zawodzi, bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. A gniew twój bezsilny niech będzie jak morze, ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych. Niech nie opuszcza ciebie twoja siostra pogarda dla szpiclów, katów, tchórzy. Oni wygrają, pójdą na twój pogrzeb i z ulgą rzucą grudę, a kornik napisze twój uładzony życiorys. I nie przebaczaj, zaiste, nie w twojej mocy przebaczyć w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Strzeż się jednak dumy niepotrzebnej. Oglądaj w lustrze swą błazeńską twarz. Powtarzaj, zostałem powołany, czyż nie było lepszych? Strzeż się oschłości serca. Kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy, światło na murze, splendor nieba. One nie potrzebują twego ciepłego oddechu, są po to, aby mówić, nikt cię nie pocieszy. Czuwaj, kiedy światło na górach daje znak. Wstań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę.
Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem, jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką, chłostą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, obrońców królestwa bez kresu i miasta popiołów. Bądź wierny. Idź.